20 października przypada 345. rocznica urodzin Stanisława Leszczyńskiego, wielkopolskiego magnata, polskiego króla, księcia Lotaryngii i Baru. Profesor Jerzy Dygdała z Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk zajmuje się postacią dwukrotnego króla Polski. Mówił o nim podczas konferencji naukowej w Lesznie. Stanisław Leszczyński dwukrotnie sięgał po koronę Polski, pierwszy raz w 1704 roku, drugi w 1733. Jego panowanie zarówno po pierwszej, jak i drugiej elekcji trwało krótko, od 1704 do 1709 i w latach 1733-1736. Okres między elekcjami obfitował w jego życiu w niebywałe zwroty akcji. Jego los związany był z królem szwedzkim Karolem XII, którego przegrana w wojnie północnej z carem Piotrem I doprowadziła do ponownego osadzenia na tronie popieranego przez Rosjan Augusta II Sasa. Stanisław z tego okresu współcześnie nie ma najlepszych notowań. Przez sojusz z Karolem XII nazywany bywa nawet zdrajcą. Jak doszło do tego sojuszu i co zadecydowało, że szwedzki król poparł Stanisława?
To znaczy tutaj decydowali jednak Szwedzi i on później się trzymał Szwedów. O, w ten sposób było, bo Szwedzi naprzód liczyli się z tym, że wysunął Jakuba Sobieskiego. On miałby rzeczywiście większe szanse na pozyskanie tych tłumów szlacheckich. Stanisław Leszczyński, mimo że tak jak dzisiaj mówiliśmy, to był jeden z największych magnatów tutaj w zachodniej Polsce, przede wszystkim w Poznańskim, to gdzie indziej mimo wszystko był człowiekiem mniej znanym.
To co zadecydowało, że jak się mówiło o nim Karol XII, ta szalona głowa, ten młodzieniec wybrał właśnie Stanisława? Pieniądze czy co? Jak z pana badań wynika?
Nie. Znaczy z moich jak z moich, ale to jeszcze postawił tą tezę jeden z moich mistrzów, profesor Jacek Staszewski, mówiąc o tym, że opozycja w Rzeczypospolitej, opozycja przeciwko Augustowi najmocniejsza była w Poznańskim i Kaliskim, w Wielkopolsce. Na czele tej opozycji stał Stanisław Leszczyński. Znaczy kwestia dziedziczenia, właściwie znaczenia po ojcu. Ojciec był rzeczywiście człowiekiem, no tutaj rządził. Stanisław był znacznie słabszy. No ale cieszył się jakimś takim znaczeniem, no bo przecież to jest syn takiego ojca. I w tej sytuacji Szwedzi postawili na niego, bo on miał wpływ na te masy szlacheckie i na Nie tylko na masy, a przede wszystkim na tą elitę szlachecką tu w Poznańskim.
Po klęsce pierwszego panowania 32-letni Stanisław został królem wędrowcem. Przebywał na wygnaniu w Szwecji, Turcji, by osiągnąć względną stabilizację w latach 1714-1719 w Zweibrücken, należącym wówczas do korony szwedzkiej. Śmierć Karola XII zakończyła jego pobyt w Zweibrücken, a kolejnymi przystankami na jego drodze był Bad Bergzabern i francuski Wissembourg. To tutaj w 1725 roku, dodajmy roku śmierci cara Piotra I, zastała Stanisława wiadomość o tym, że jego córka Maria zostanie żoną króla Francji Ludwika XV. Maria urodziła Ludwikowi 10 dzieci, w tym Ludwika Ferdynanda, ojca trzech królów Francji, Ludwika XVI, Ludwika XVIII i Karola X, prawnuków Stanisława. Maria Leszczyńska przeszła do historii jako najdłużej panująca królowa Francji. W 1725 roku los Stanisława i jego rodziny odmienił się. Oznaczało to tak potrzebne mu i jego rodzinie spokój i bezpieczeństwo. Dlaczego po pierwszych złych doświadczeniach Stanisław zdecydował się wziąć udział w elekcji 1733 roku? Był wówczas 56-letnim dojrzałym mężczyzną.
To jest kwestia ambicji, ambicji związanych z tym, że nie udało mu się poprzednio tu też dłużej panować, a uważał się za człowieka odpowiedniego właśnie. Oczywiście, jak wiadomo, w 1704, 1705 <clears throat> decydowali Szwedzi. W tej chwili to już było coś innego. Jeżeli przedtem on był władcą narzuconym, w tej chwili zdecydowana większość społeczeństwa, oczywiście szlacheckiego, bo może nie magnaci, no uważała, że po człowieku jednak obcym, czyli Auguście Mocnym, dobrze będzie, jeżeli będzie tak zwany Piast, czyli swojak. Był zachęcony przede wszystkim przez Montiego, on był tutaj ambasadorem francuskim i obiecywał właściwie wszystko. Znaczy pomoc, wojsko itd., itd. Nie wszyscy wierzyli w to. To jest już inna rzecz. Biskup poznański Hozjusz mówił na przykład, że uwierzy w tą pomoc, jak zobaczy 30 tysięcy żołnierzy francuskich, którzy wysiadają w Gdańsku ze statków, bądź kilkadziesiąt milionów złotych Wypłacał tutaj na utrzymanie wojska.
Jego rzeczywiste panowanie w Warszawie po spokojnej elekcji trwało 10 dni. Zakończyło się jednak ucieczką do Gdańska w obliczu zdrady części opozycyjnej szlachty, zagrożenia ze strony idącej na Warszawę armii rosyjskiej i braku wsparcia militarnego ze strony Francji.
Na pewno liczył się z tym, że przynajmniej początkowo, że uda mu się jednak utrzymać, że zostanie tym władcą, że Sasi się wycofają, August, przyszły August III wycofa się. Natomiast tutaj dzięki pomocy, doliczono jeszcze na pomoc szwedzką, jednak uda się mu rządzić, panować. W czasach pokojowych on byłby znakomitym władcą, to co się okazało później. Natomiast w sytuacji takiej, jaka była w Rzeczypospolitej, sąsiedzi, którzy się nie zgadzali na niego, to był w ogóle cały układ stosunków międzynarodowych i moim zdaniem nie miał szans, no ale on tego nie wiedział. Liczył, że jednak mu się uda.
Niepowodzenie drugiego panowania nie zniechęciło Stanisława do działania. Decyzją Ludwika XV w 1738 roku otrzymał w dożywotnie władanie księstwo Lotaryngii i Baru. Jak się okazało, na 28 lat do chwili śmierci w 1766 roku. Przez prawie 3 dekady Stanisław uczynił ze stolicy Lotaryngii Nancy miasto o nowoczesnych założeniach architektonicznych. Plac Stanisława jest na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO i nazywany jest najpiękniejszym placem świata. Stanisław nazywany jest tutaj dobroczyńcą, bo wprowadził nowatorskie programy społeczne, dbające o biednych, zakładał szpitale, biblioteki, był pisarzem filozoficznym. Można go uznać za protoplastę Unii Europejskiej, chciał dla antyrosyjskiej Ligi Europejskiej wspólnej armii i parlamentu. Na jego dworze w Lunéville przebywały największe umysły współczesnego mu świata. Po tragicznej śmierci w 1766 roku od ran, od poparzeń odniesionych przy kominku w Lunéville w kościele świętego Jakuba zostało serce sędziwego, prawie 90-letniego króla Polski. Stanisław pochodził ze znamienitej rodziny Leszczyńskich, właścicieli Leszna. Był Wielkopolaninem, Polakiem, Europejczykiem. Stojąc na placu Stanisława pod jego pomnikiem, możemy być z niego dumni.